Dobrze, dobrze, przerwij, przerwij! Brawo! Dobrze! Dobre, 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 brawo, brawo! Dobrze, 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 graj, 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 graj! Ręce! Tak jest! Koniec kołem! Dobrze, dobrze, nie graca! Ręce! Przerwij! Zostaw! Dobry! Jedź, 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 jedź! Brawo, Rafał! Dawaj, minuta, minuta! Dobrze, jedź! Kurwa!
Mecz walki na pewno, chłopacy dali z siebie, natomiast fizycznie, natomiast e, trochę chyba przegraliśmy ten mecz w sferze intelektualnej, tu e, zabrakło rozsądku, zabrakło zimnej krwi w sytuacji, kiedy w drugiej połowie mieliśmy przewagę i, i kiedy trzeba było uspokoić grę. E, próbowaliśmy kontrataku, który zakończył się błędami i, i e, tu również trzeba przyznać, że, że bardzo dobrze zagrał Kwidzyn skutecznie w ataku. Również w obronie powstrzymywał nasze, nasze poczynania i myślę, że stąd ta porażka.